Ej, Łukasz. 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 Łukasz.
Mm.
W kuchni chyba mysz piszczy.
To co ja ci mam naoliwić? Tylko ciszej to mieszaj, bo się sąsiedzi dowiedzą, że mamy cukier.
Kochanie! Odgrzać ci parówki?
Mmm, parówki.
No, kotek już nie chce jeść. A szkoda wyrzucić.
Infolinia medyczna?
Tak.
Proszę pani, chciałem się zapytać, gdzie mogę kupić Viagrę dla kobiet?
W każdym sklepie jubilerskim, proszę pana. No, kotek już nie chce jeść, a szkoda wyrzucić.
Dobra.
Nie, głupią minę zrobiłeś. Zrób jakąś inną.
Jak? Dobra. No, no to mów mi, bo ja nie widzę.
<laughs> A szkoda wyrzucić. Dobra.